Witam wszystkich, z tej strony Patryk Krupiński. Ostatnio, aby odpowiedzieć na wiele pytań, dużo osób pisze na wiadomości prywatne na fejsie odnośnie właśnie tych opcji i tak dalej, i tak dalej. I nie chce mi się każdemu odpowiadać z osobna, dlatego chcę Wam zrobić takie krótkie nagranie, gdzie pokażę, jak to mniej więcej wygląda, taki bardzo krótki zarys tych opcji. Przede wszystkim dużo osób pisze, że aby grać na opcjach, trzeba mieć potężny depozyt. To jest nieprawda, bo jak widać tutaj mamy, tutaj widać ceny bid ask na, na opcje, to są grudniowe, styczniowe na, na DAX-a. Jak widać, te ceny tych opcji nie są aż tak potężnie wielkie, jak niektórzy os-, niektóre osoby przypuszczają. Dla przykładu, na przykład opcja Apple'a kosztuje na przykład dolara, mają multiplikator sto, czyli sto dolarów. Tutaj na przykład jest opcja, kosztuje e, niecałe pięćdziesiąt euro, multiplikator pięć, czyli dwieście pięćdziesiąt euro. Dużo, czyli tak, zacznę kilka pytań pojedynczo. Przede wszystkim padło pytanie, u jakiego brokera się handluje e, opcjami. Ale w tym przypadku jest tak, że opcjami handluje się u każdego brokera, który jest pośrednikiem między traderem a giełdą, a nie jest market makerem lub brokerem C F D, czyli potrzebujemy brokera z dostępem do giełdy. Takich brokerów jest kilka. Wystarczy sobie, nie wiem, poszukać w wyszukiwarce futures, broker i tak dalej, tak więc na pewno coś wyskoczy. Drugie pytanie, co, co to w ogóle tutaj jest tak dużo cyferek? Co to w ogóle oznacza? Czarna magia, skomplikowana matematyka, nic z tych rzeczy. Przykładowo mamy bid i ask, czyli cena bid ask, czyli najlepsze oferty, po jakich cenach są, znajdują się oferty. Bid, czyli po bidzie sprzedajemy, po asku kupujemy, tutaj pomiędzy wtedy mamy nasz spread. Później tutaj mamy <clears throat> ostatnia cena, czyli po ile ona była kwotowana wczoraj, zmienność delta, gamma, vega, theta. Delta oznacza, tutaj mamy zero przecinek zero siedem, czyli siedem procent, czyli ta opcja posiada deltę w wysokości siedmiu procent. Ta delta zmienia się o zero przecinek zero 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 dwa z każdym punktem. Czyli jeżeli DAX robi jeden punkt, to ta opcja wtedy będzie tutaj miała zero przecinek siedem pięć osiem plus zero przecinek zero zero dwa. Czyli wtedy te zero przecinek zero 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 dwa trzeba dodać do tego wyniku i wtedy mamy naszą deltę. Później jest vega i theta. Vega drugi temat, theta to jest po prostu ile nasza opcja traci każdego dnia na wartości, ponieważ jest to jakieś ubezpieczenie, albo kogoś ubezpieczamy lub jesteśmy ubezpieczani i na podstawie tego ta opcja traci lub Po prostu ona traci każdego dnia na wartości. Po drugie, dużo osób mówi, ok, dobra, kupię tą opcję, ale to jest takie właśnie kolejne pytanie, dwanaście tysięcy, ale jeżeli DAX nie dojdzie do dwunastu tysięcy, to ona padnie bezwartościowo. Fakt, jeżeli będziemy czekać do dnia wykonania tej opcji, ona straci. Jeżeli kupimy jednak teraz opcję z prawem wykonania jej osiemnastego grudnia dwa tysiące piętnastego roku, czyli mniej więcej za półtora miesiąca, e, ze strajkiem dwanaście tysięcy, czyli mamy prawo wykonania opcji po cenie dwunastu tysięcy, a DAX będzie miał trzynaście tysięcy, świetnie, tysiąc punktów na plus. Jeżeli jednak widzimy, że DAX nie dojdzie do tego poziomu, ale on doszedł na przykład, tutaj mamy mm, DAXa, on na przykład nie dojdzie do dwunastu, tylko zrobi, nie wiem, jedenaście sześćset, czyli mamy tak, dziesięć tysięcy dziewięćset, jedenaście sześćset to jest różnica siedemset punktów, czyli z tych siedmiuset punktów mamy, jeżeli tutaj by się z tych Greków nic nie zmieniło, z tych siedmiuset punktów mamy siedem procent, czyli siedem procent siedemset dochodzi do tej ceny i na tej opcji wtedy te siedem procent siedemset jest tutaj dodane do tej premii, czyli gramy <clears throat> na różnicy wartości opcji, a nie na to, żeby ją wykonać w przyszłości. Maksymalne ryzyko przy takim czymś, kupując tą opcję, na przykład pokażę Wam, czyli mamy informację, czyli, czyli mamy wszystkie informacje, yy, jaki to jest opcja, gdzie to jest handlowane, kiedy to wygasa i tak dalej, i tak dalej, jaki mamy yy, strike, yy, jakie prawo, jaka waluta, jaki multiplikator, jaka giełda, symbol tego czegoś, yy, typ tego produktu, yy, cash i prawo wykonania, czyli europejski, później yy, w jakich godzinach jest to kwotowane. Czyli są, są wszystkie informacje. Maksymalne ryzyko przy teraz takim czymś to jest sto dwadzieścia euro, bo jest multiplikator, czyli tą opcję dwadzieścia cztery dziesięć razy pięć wychodzi sto dwadzieścia i pół euro. To jest nasze maksymalne ryzyko. Jeżeli opcja urośnie, nie, nie wiem, DAX urośnie kilka procent, to opcja wtedy też urośnie kilka procent. Ok, później kolejne pytanie. Jak to możliwe, że ktoś robi tysiąc procent na opcji? Tutaj mamy przykład właśnie tej opcji, którą teraz pokazywałem. Ona niedawno, zanim DAX wystrzelił w górę, ona była notowana, tutaj widać, po euro sześćdziesiąt, euro, minimalnie tutaj było euro. Na chwilę obecną jest ona notowana po dwadzieścia trzy euro, czyli dwa tysiące trzysta procent zrobiła ona tutaj w przeciągu mm, <clears throat> kilku, kilku tygodni, dwóch tygodni mniej więcej, niecałe.
Tak więc widać, czy to jest możliwe? Jest. Na opcjach jest to możliwe i tutaj podkreślam, że to nie jest dwa tysiące czy tam dwa i pół tysiąca procent na depozycie, to jest dwa i pół tysiąca na jednej transakcji, czyli ryzykowaliśmy wtedy przykładowo, ryzykujemy sto euro, wyciągamy dwa tysiące euro, jest dwa tysiące procent z danej transakcji. Ok, kolejne pytanie. Ktoś sobie założył jakiś demo jakiegoś brokera, który jest pośrednikiem między giełdą a, a traderem i mówi, nie mam kwotowań. Niestety jest tak, że ogólnie nie ma nic za darmo e, i notowania z giełdy, jeżeli się chce, trzeba kupić. Takie notowania kosztują na indeksy, na D T B to jest euro, plus na takie jak tutaj derywaty osiem euro, to jest dziewięć euro miesięcznie, co u wielu osób niestety powoduje skrętu kiszek, bo trzeba za coś zapłacić, a nie jest za darmo. Ok, mam nadzieję, że byłem w stanie Wam troszeczkę odpowiedzieć na te pytania. E, dorzucę jeszcze coś od siebie. Tutaj właśnie mówię, niektórzy mówią, że te opcje są drogie. Tutaj mamy na przykład opcję, która kosztuje osiemset dwadzieścia cztery euro, jeśli byśmy ją kupowali. Tutaj mamy jakieś na dziewięćdziesiąt jeden, czyli każdy trader sam sobie wybiera, jaką opcję chce. Tutaj na przykład ktoś jak taką opcję kupił, no to najwidoczniej ma tą kasę, żeby sobie taką opcję kupić. Ktoś, kto chce szukać opcji, która jest blisko aktualnej ceny indeksu, czyli tutaj dziesięć dziewięćset, no to sobie szuka wtedy um, odpowiedniego strike'a. Mamy tutaj dziesięć dziewięćset, bum, pojawi nam się, tak, dziesięć dziewięćset, kosztuje trzysta dwadzieścia dwa razy multiplikator. Ktoś nie ma kasy na taką opcję, szuka sobie innej opcji. Ok, później czy są opcje na na przykład S and P, czy tam na inne instrumenty finansowe? Jasne, tutaj mamy S and P. Tutaj mamy też teraz ten wykres tego S and P i lada moment powinny nam się tutaj pojawić też opcje na ten instrument finansowy. Jak widać, też są opcje. One mają troszeczkę chyba inny multiplikator, zaraz sprawdzimy. One są multiplikator razy sto, czyli tutaj mamy wtedy cena opcji to jest dwanaście dwadzieścia <clears throat> razy sto. Jak ktoś nie ma kasy, chce sobie poszukać tańszej, to trzeba po prostu poszukać inny, innego strike'a i wtedy taka opcja z pewnością też będzie tańsza. Ym, później mamy tutaj widać o piętnaście centów, czyli tutaj można za piętnaście centów sobie kupić opcję, jednak ona wygasa za dziesięć dni. Czy to ma sens? No to już każdy sam sobie musi na to pytanie odpowiedzieć. Jakby nie było, ten świat tych opcji, możliwości tych opcji tutaj jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Na Wikipedii, nie Wikipedia sobie możecie bardzo dużo na ten temat poczytać. Jeżeli będą jakiekolwiek pytania, pytajcie śmiało na grupie. Już jest na pewno nie jedna osoba, która jest w tym temacie obcykana i będzie Wam w stanie odpowiedzieć. Jak nie, to będę się starał czasami robić takie filmiki jak dzisiaj, odpowiadając wszystkim po prostu raz grupowo na wszelkie pytania związane z rynkami opcji. Tutaj tylko jeszcze pokażę właśnie tę opcję, którą przed chwilą kliknęliśmy, czyli na dwudziestego siódmego.
Zobaczcie, niedawno, zanim ten S and P, mówię, wystrzelił w górę, <clears throat> ona była notowana po dwa czterdzieści, chwilowo ona jest notowana gdzieś tutaj w granicach dwanaście trzynaście, czyli jak widać, e, opcje mają naprawdę potężną zmienność. Jest to mm, dla wielu, mógłbym powiedzieć, ewentualna możliwość stworzenia sobie przewagi nad innymi uczestnikami rynku. Dlaczego? Bo już Wam, e, tłumaczę. Wezmę tylko coś do malowania. Ok. <clears throat> Zróbmy takie, taki przykład. E, mamy raz C F D. Sorry, nie mam talentu do pisania. Mamy C F D. Widzicie coś takiego. Chcecie grać, ustawiacie tutaj, e, stop buy. No i tutaj macie swojego stop lossa. Rynek idzie do góry, wow, cieszycie się bardzo, już liczycie niewydane pieniądze. Zanim zdążycie przestawić, e, stop lossa, rynek się nagle urwał, boom. Wasza strata wynosi to. <clears throat> Kupując opcję, ta sama sytuacja. Mówicie, dobra, kupuję. Moje ryzyko wynosi sto euro. Ok? Dobra, kupiliście opcję, rynek idzie do góry, tak jak tutaj. Już wydajecie nie, niezrobione pieniądze, rynek spadł. Mówicie, o kurde, wszystko straciłem. Całe sto euro poszło. Ok, za chwilę patrzycie, wow, rynek jednak odwraca. Czyli jak widać, wasza maksymalna strata to jest sto euro. Rynek spadnie tutaj, nie wiem, dziesięć tysięcy punktów, odbije się kilka razy do zera i wasza strata dalej wynosi tylko i wyłącznie te sto euro. I ani centa więcej. Jeżeli jednak rynek wystarczy, że w ostatni dzień przed wygaśnięciem tej opcji pójdzie do góry, zarabiacie, czyli tracicie maksymalnie tylko, e, tą premię, którą płacicie. Inaczej jest w przypadku wystawiania opcji, e, ale to już mówię, zupełnie inny temat. Dlatego, czy opcje są dobre? Każdy sobie może sam odpowiedzieć. Jak widać, macie większy margines błędu, znacznie większy margines błędu w stosunku do, e, tradycyjnych właśnie kontraktów C F D lub bezpośrednio kontraktów terminowych handlowanych na giełdzie. Mm, Co się mo-, co można handlować przez opcje? E, wszystko. Wszystko, co jest notowane na giełdzie, ma tak samo i opcje. Tak więc waluty, nie waluty, wszystko można grać na, na opcjach. Takie na przykład opcje byłyby bardzo fenomenalne grając, e, korzystając z naszych modeli na stoku. Macie na przykład model, że kupujecie daną walutę i kupujecie tylko kontrakt terminowy i trzymacie go, nie wiem, bardzo długi czas. Jeżeli stracicie, to macie z góry określoną swoją, swoją stratę. Bo wiadomo, że niektórzy na modelach czasami troszeczkę dopłacili, bo się przelewarowali. <clears throat> Ok.
Bywa. Jednak osoby przy niskim lewarze nie miały takiego e, nieszczęścia. E, ok, dobra, tyle z mojej strony. Na tym filmiku postaram się zrobić jeszcze jedną prezentację, taką, gdzie Wam krótko właśnie tylko wyjaśnię te specyfikacje, bo są opcje kole i puty, i kola można kupić, sprzedać, i puta można kupić, sprzedać, czyli to już nie jest tak jak na M T cztery buy, sell, tylko tutaj można już opcję kupna kupić lub sprzedać i opcję sprzedaży też kupić i sprzedać, czyli są aż cztery możliwości zawarcia jednej transakcji. Hm, bardzo skomplikowane. Ok, dobra, tyle z mojej strony. Życzę wszystkim miłego, udanego wieczoru. Trzymajcie się. Cześć.